Gulsum przyszła do rezydencji Tarhunów, a Reyhan postanowiła, że zostanie z nią na jakiś czas.
W 261 odcinku Przysięgi Reyhan zgodzi się, aby wykonano badania DNA wskazujące, czy faktycznie odnalazła siostrę.
Sprawdź, co się wydarzy w 261 odcinku serialu Przysięga. Po tym, jak Gulsum przyszła do Tarhunów, Reyhan (Özge Yagiz) robi wszystko, aby jej siostra czuła się jak u siebie.
Z kolei Narin (Yağmur Sahbazova) niepokoi się nieobecnością Kemala (Can Verel).
W 261 odcinku serialu Przysięga Cavidan (Gül Arcan) podsłuchuje rozmowę Nigar i Melike (Esra Çoban).
Słysząc o badaniach DNA, nasuwa jej się kolejny szatański plan. Narin cieszy się, widząc Kemala w domu.
Mówi mu, że się o niego martwiła. W odpowiedzi słyszy, że zna prawdę.
Nie umie jej wybaczyć, że ukrywała przed nim swoją przeszłość. Postanawia też sprawdzić, czy mafiozo, który ją ściga, wciąż jej szuka.
Gulsum przysparza coraz więcej kłopotów w rodzinie Reyhan. Cavidan twierdzi, że dziewczyna nie jest siostrą Reyhan i należy zrobić badanie DNA.
Emir (Gökberk Demirci) jest wściekły na matkę, ale Reyhan zgadza się na to badanie, w tajemnicy przed Gulsum.
Przysięga odcinek 261 w środę, 23 września 2020 roku o godzina 16:05 w TVP1. Sprawdź program TV.